Jesteśmy w Gorzowskiej. I powiem wam, że to nie jest jakaś tam najlepsza szczególnie, ale już o, po kolano. Jest trochę kończyny, wyki. Kurde, wygląda to petarda, powiem wam. Wygląda zajebiście. O, już ta wyka zaczyna kwiaty wypuszczać. Także już jest ją czas. Czas i pora golić. Teraz podejdę tam sobie na ten dołeczek, co widać takie wyblaknięte. Jak tam wody nie ma, to można będzie golić. Myślałem, że będzie gorzej, ale wody nie ma. Tylko tutaj w bruździe. Ale to defekt. Powinno udać się przeskoczyć z przyczepą na dobrym, na dobrym rozpędzie przez ten dołek. Myślę, że będzie git. Jeszcze to tak. Jutro nie kosić, sobotę kosić. Przez niedzielę poleży, to na poniedziałek to by spokojnie szło. Kurka, rurka, nie no, ale to jest petarda. Plony w tym roku gorzowskich to jest miodzio. Te ciepło, które wyskoczyło na przełomie marca i kwietnia, to zrobiło tutaj taką fenomenalną robotę, że od razu tych traw się pojawiło. Zresztą to kto ma, to wie. Ale nie, to nie ma sensu iść dalej. Jak tutaj jest ok, to i dalej będzie ok. Także można będzie szykować koszenia. A może by, kurde, jutro pokosić, sobotę zebrać? Też by nie głupie było. Zobaczę, może rano jakbym przyczepę szybko ogarnął. Albo najpierw wykosił, a później przyczepę ogarnął. Też nie głupi temat. Dobra, będziemy działać. Zobaczcie, co tutaj się na monitorku pojawiło. A to oznacza tylko jedno. Że już przygotowania do sianokosów wkraczają w ostatnią fazę. Biorę się za szykowanie przyczepy i jutro kosimy gorzowskie. Niestety tamten sezon zamykałem z mocnym deficytem czasu i naprawdę kradłem to, co zdążyłem, to zrobiłem, co byłem w stanie. Ale przyczepy już obczyścić nie zdążyłem i jak zostawiona była po sezonie, tak stała. Więc teraz biorę się wyjąć noże, wymyć troszkę belkę nożową, całą przyczepę z lekka opłukać z grubsza, przesmarować, założyć komplet naostrzonych noży i będzie przyczepa gotowa, także nie ma co stać przedłużać, tylko biorę się za robotę, bo szkoda dnia, jeszcze coś dzisiaj może się ogarnie prócz tego. No już po małym spa, wyjęciu noży. Teraz patrzę, jest chwila. Są dwie sprężyny zabezpieczające nóż Uszkodzone, to trzeba je wymienić. Troszeczkę będzie tu grzebania, bo żeby wyjąć te sprężyny, to tak łatwo nie będzie, ale już mniej więcej mam taktykę. Będę powoli z tym działał. To ogarnę, noże włożę, trochę ocieknie, obeschnie i można będzie smarować. Belka nożowa uzbrojona, wymienione dwie sprężyny, co zresztą było widać na poprzednim ujęciu. Także jest przygotowana. Teraz można z nią wjeżdżać, ale nim z nią wjadę, to jeszcze parę tam kalamitek mam do przesmarowania. To przesmaruję, póki jej nie ma, to wygodniej. No i co? Resztę przyczepy smarować i będzie gotowa. Także nawet i z przyczepą parę, trochę parę chwil się zejdzie, troszkę czasu, pół dnia, żeby ją przygotować tak, tak jak należy, przejrzeć. No na wszystkim to się schodzi, więc na spokojnie, na spokojnie, powoli i do przodu. Przyczepa już ogarnięta, zestaw gotowy, można powiedzieć, na poniedziałkową akcję. A jeszcze w międzyczasie biorę się za tego brudasa, trochę go ogarnę, bo aż wstyd takim pomykać. Troszkę go obmyję, mam chwilę wolnego, także biorę się za tą robotę. Miałem chęć jechać jeszcze na pole coś pogrzebać, ale jest tak mokro, że no, że nie ma szans. Jeszcze te parę dni trzeba poczekać, się wstrzymać. To akurat idealnie wykorzysta się ten moment, że w polu nie można robić, to chociaż gorzowskie się pozbiera, bo na gorzowskich jest w miarę luks. No i co? Jest różnica. Trochę mu się należało tego mycia, bo jednak w tym sezonie to już sobie zasłużył i rozrzutnik, i szambiarka, i bez przerwy coś, także no, można było umyć, zwłaszcza że w przyszłym tygodniu zapewne wleci wtorek albo środa, będzie podczepiony do siewnika do kukurydzy i tak pewnie resztę sezonu w nim zakończy, także no, wypadało go trochę z tego najgrubszego błota obmyć. To trochę przyjemniej się będzie pracować i przyjemniej będzie się siać tą kukurydzę, także cóż no, co zdążyłem, to zrobiłem, reszta jutro, a jutro czepiam kosiary, wymieniam nożyki, już będą od razu na pierwszy pokaz wymienione.
I będę kosił. Tak się z sąsiadem dogadaliśmy, że razem w sobotę kosimy i razem w poniedziałek będziemy zbierać, najpierw u jednego, potem u drugiego. I jeszcze jak dobrze pójdzie sprawnie, to może uda się wieczorem przykryć. I od wtorku gnojowica i e, obornik na gorzowskie pierwsze, po gorzowskich te właśnie pola przeorać. I później zobaczymy, albo będzie, jak się uda wjechać, resztę robić pól, to będzie reszta robiona, a jak nie, to zaraz będzie bezpośrednio pierwsze po tych gorzowskich siane, bo jednak te trawy to mocno tej wilgoci wyciągają, więc one będą te pierwsze działki zapewne siane. Taka, taka właśnie u nas jest troszeczkę, można powiedzieć, zakręcona sytuacja i pierwsze będą pola siane po gorzowskich. No ale cóż, życie jest życiem, nie każdy rok, można powiedzieć, jest taki sam, dlatego też wyszło jak wyszło. I kończę dzisiejszego filmu. Widzimy się w kolejnym.